Chcesz, żeby Twoja firma nabrała rozpędu? Chcesz pokazać piękne otoczenie Twojego biznesu, ale nie wiesz jak? Zainwestowałeś sporo w swój biznes i chcesz się tym pochwalić? Potrzebujesz efektownie zaprezentować swoją gminę? Chcesz zdobyć inwestorów? Pokaż im walory swojej okolicy. Zaprezentuj atrakcje turystyczne. Wykorzystaj nowe metody, by wskazać dogodny dojazd i komunikację. Przedstawiamy nowe możliwości prezentacji Twojego biznesu. Połączyliśmy możliwości wielu mediów: internetu, animacji, dronów, fotografii, filmowania. Pokaż swój biznes z nowej perspektywy. Masz wyjątkową lokalizację? Pokażemy piękno okolicy z lotu ptaka. Wykonamy profesjonalne zdjęcia i filmy. Wskażemy odległość do kluczowych obiektów. Chcesz w kilka sekund wskazać położenie? Z całości zrobimy profesjonalną prezentację. Co proponujemy? Przyjedziemy do Ciebie. Zrobimy profesjonalne zdjęcia i filmy z zewnątrz i wewnątrz obiektu. Nakręcimy obiekt dronem z lotu ptaka. Profesjonalnie zmontujemy prezentację reklamową z naszych lub powierzonych zdjęć. Dodamy dynamiczną animację. Gotowy materiał wypromujemy w internecie, dzięki czemu zobaczy go tysiące ludzi. Możemy go reklamować również w innych mediach, na przykład w telewizji. Oczywiście robimy tylko to, czego sobie życzysz. Mamy na względzie Twoje potrzeby i budżet. Nie marudzimy, nie kręcimy nosem, solidnie robimy, co do nas należy. Taki materiał doskonale uzupełni wizerunek Twojej firmy. Szczególnie polecamy hotelom, pensjonatom, karczmom, domom weselnym i innym obiektom turystycznym chcącym pokazać atuty otoczenia, np. bliskość wody od ośrodka wczasowego, atrakcji turystycznych i innych ważnych miejsc.
Gminom, które chcą przyciągnąć uwagę inwestorów i turystów oraz pokazać mieszkańcom, jak są inwestowane ich podatki. Firmom, które chcą się profesjonalnie wypromować. Taki film idealnie nadaje się do wykorzystania w kampanii Google AdWords czy YouTube. Jeden film może zastąpić tysiące słów. Wznieś się z nami na wyżyny swojego biznesu. Zapewniamy, iż dołożymy wszelkich starań, aby jakość naszych usług dawała Państwu zadowolenie. Dążymy cały czas do podnoszenia poziomu naszych usług. Posiadamy wymagane licencje pilotów na drony. Książka internetowa.pl. Twoje miejsce w sieci. Skontaktuj się z nami już dziś.